Cześć drodzy moi widzowie, na moim kanale. Tu mam fajną grę profesjonalną. To jest tego najnowsza wersja, dobra jakości. To jest taka dobra jakość tej gry. No. Tutaj mam taką też fajną, profesjonalną, dobrą grę. Fajna, superańska. Każdemu to polecam. Warto w to grać. Każdemu, no. Tutaj też mam takie o, też samoloty, są fajne, profesjonalne gry. To są takie, takie nowoczesne. Tutaj mamy taką jeszcze strzelankę fajną, profesjonalną. To jest dobra jakość na Playa dwójkę. No. Tutaj też mam na Playa jedynkę. Bardziej taka popularna gra, warto się opłaca w to zagrać. I tutaj mamy taką fajną grę też na dyskorolce, na dyskorolce. Fajnie, można sobie to pograć, co i jak. Teraz tutaj mam też takie coś też. Fajna ciekawostka. No, to tylko można sobie grać tego coś na fajną, na konsolkę Playa jeden. No, warto w to grać. Każdemu to polecam. Jeśli ktoś by chciał takie coś, takie gry, by był zainteresowany, to możecie się do mnie zgłosić, a mogę wam podpowiedzieć, gdzie można takie gry sobie zakupić. No, to są takie fajne, jakościowe. To mamy taki o mecz, piłeczka. No. To są takie bardziej gry popularne i bardziej się to opłaca tak grać. Tak samo jak na tego Playa dwójkę. To jest takie bardziej... To, to są gry takie bardziej z wyższej troszkę półeczki. Tak samo, tak samo tak jak, tak jak ta gra. Ona bardziej jest taka jakościowa, ta gra, i ona bardziej jest taka, taka elegancka, profesjonalna. No. Tutaj mamy też tą grę fajną. Czego fajna jest bardziej taka jakościowa, że można sobie to grać. Bardziej taka, to jest taka gra, że, że nawet bardziej mogą grać w to dzieci. To jest taka gra bardziej taka dla dzieci, nie? Tak jak mówiłem, tu mamy taką grę bardziej strzelankę, taką bardziej można sobie, ktoś może pograć sobie w każdym, kilka razy sobie ktoś może to zagrać. No. To jest ciekawa gra, każdemu to polecam. Ponieważ ja się tak grami interesuję, bo ja mam taką pełną kolekcję, stosuję to, taką kolekcję. Ja mam po prostu takie Ja mam to po prostu takie coś, że ja od paru lat te gry sobie tego kolekcjonowałem. Składałem skąd sobie na półeczkę, żeby to fajnie wyglądało, superańsko. I teraz mam to w komplecie, no. To są fajne gry, każdemu to polecam. Ja zawsze sobie tak mówię, tak jak sobie zakładałem takie gry, dużo mam takich właśnie tych profesjonalnych dyskietek na Pegasusa. Ktoś by był zainteresowany, ja mogę wam podpowiedzieć, ja mam też takie gry też na Pegasusa. Ciekawe, fajne, profesjonalne. No. Druga jest kwestia taka, że, że teraz sobie ja jeździłem sobie skuterem, troszkę tego fajnie, teraz właśnie czekam właśnie na taką fajną siłownię, bo już właśnie kolega mi dzisiaj pokazywał i teraz będę właśnie sobie trenował tak do góry, pach, pach i będzie profesjonalnie, no. I teraz będę sobie tak ćwiczył, ponieważ zima idzie, trzeba ćwiczyć, no. Nie mam wyboru, no. To tyle. Zapraszamy do kolejnego mojego filmu.